Mili Państwo, dziś Światowy Dzień Celnictwa. Jak powiada pismo, świętują dziś celnicy i grzesznicy wszystkich krajów. A teraz, pozwolą Państwo, odezwa. Biorę ją z łamów pisma Goniec Wielkopolski, najstarszy i najtańszy niezależny dziennik demokratyczny z roku 1930, ponieważ odezwa nie zestarzała się nic a nic. Jest to odezwa Ligi Katolickiej pod tytułem O zdrowie moralne narodu, która to odezwa głosi: w kioskach i na ulicy sprzedaje się pisma ilustrowane pełne niewybrednych i tłustych konceptów. Szereg filmów uczy codziennie metodycznie, a poglądowo, jak należy służyć zmysłom, deptać przykazania moralne. Nie brak wręcz praktycznej nauki kradzieży i rozboju. Zło moralne otacza się aureolą głębokich rzekomo, a tragicznych przeżyć. W teatrach i na estradach rozzuchwala się coraz bezwstydniej kult nagości i plugawego słowa. Książki o treści wyuzdanej krążą od ręki do ręki i wpychają młode zwłaszcza dusze w bagno zepsucia. Nie po to wyszła Polska z domu niewoli, aby się zadusić w gnijącej atmosferze rozkładu moralnego. No cóż, Liga Katolicka mówi w odezwie o zepsuciu, ale chyba nie wie, o czym mówi. Dlaczego? Bo Liga Katolicka nie była na pierwszej lepszej stacji benzynowej czy w naszym sklepiku na rogu, gdzie trzy górne półki zawsze zarezerwowane są materiały, które gdyby ówczesna Liga Katolicka zobaczyła, to na pewno nie napisałaby swojej odezwy. Dlaczego by jej nie napisała? Bo po prostu po przekartkowaniu tylko jednego pisemka padłaby trupem na miejscu. Historia każe nam dziś zwrócić się w stronę sfer jubilerskich, bowiem to właśnie 26 stycznia 1905 roku na terenie dzisiejszej Republiki Południowej Afryki odnaleziono największy diament świata, 3006-karatowy kamień o nazwie Cullinan. Ten Cullinan to po prostu nazwisko prezesa kopalni Thomasa Cullinana. Wystawiono to cudo na sprzedaż w kwietniu 1905 roku i choć było mnóstwo zainteresowanych, a jeszcze więcej oglądających, nie sprzedano go przez następne 2 lata. Jednak znalazł nabywcę i podarowano go królowi Wielkiej Brytanii Edwardowi VII, który w firmie w Amsterdamie kazał go oszlifować do postaci brylantu. I dziś ów Cullinan pozostaje największym diamentem w tak zwanym szlifie czystym na świecie. Jego wartość wycenia się obecnie na 52 miliony dolarów, ale dla nas to jest poziom wyższej abstrakcji. Nam muszą wystarczyć na przykład brylanty rosy na porannej trawie i to też jest sporo warte, o czym w ten brylantowy poranek zapewnia Wiesław Kot.